Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy nowy filmik. Dzisiaj zrobimy sobie taki filmik z przeglądu moich rozsad. Pokażę Wam, jak tutaj wykiełkowały roślinki, które wykiełkowały, jak wyglądają, no i jak to tutaj wszystko rośnie u mnie na parapecie. Mamy praktycznie koniec stycznia, zbliża się powoli. No i pokażę Wam, jak co wygląda. No i co sobie tutaj jeszcze wysiałam. No i zaczynamy może od papryk, bo papryki były najszybciej wysiewane, jeszcze chyba w grudniu, jak pamiętam. Nie mam tutaj daty, ale kto się cofnie do filmiku z wysiewu moich papryk, to tam jest data właśnie, kiedy to wysiewaliśmy. No i papryki moje wyglądają tak. Zobaczcie, wypuszczają następne, kolejne liście. Tutaj mam dwie i to już jest czas, aby je przesadzić do osobnych doniczek. Tutaj mam odmianę czerwoną. Jedna stanowczo jest duża, a ta druga jest mniejsza, no więc dlatego tą mniejszą zaraz wyciągnę i przełożę sobie do osobnej doniczki, bo ta już potrzebuje stanowczo więcej miejsca. Papryczki już niektóre są naprawdę fajnie duże. Tutaj są mniejsze i też rosną sobie dwie, ale jak jeszcze troszkę urosną, zaraz będę przesadzać tą jedną. Tutaj jest jedna. Tutaj również to mam takie nowe odmiany papryk, więc nie wiem, jak one będą wyglądać, czy one są duże potem jako owoce, czy małe. Tutaj moja kolekcja cytrynek i pomarańczy. Tutaj kolejne cytrynki wypuszczają. Tutaj kolejne cytrynki. No a tu już są duże cytrynki. Tutaj jeszcze mam pomarańczę posadzoną, ale jeszcze nic nie wykiełkowało. Tutaj daktyle, ale też nic nie ma. Zobaczymy. Tutaj kolejne moje papryczki. Tutaj kolejne papryczki, które też jak będą jeszcze troszeczkę większe, jak będą miały te dodatkowe liście, nie liście znaczy się, to sobie je przepikuję, żeby każda już osobno rosła w takiej osobnej doniczce. Tutaj również, tu mam takie małe papryczki, które idealnie nadają się do donic. Tutaj mam awokado, pestkę awokado, ale to też jeszcze tutaj nic. Tutaj mam jeżówki, które miałam wysiane na filmiku, a później sobie je dałam na zewnątrz i były chyba parę dni na zewnątrz, na tych wielkich mrozach. Później przeniosłam do domu, tutaj do rozsad. No i jak na razie nic nie kiełkują, więc zobaczymy, czy coś z tego będzie.
Tutaj również jakaś cytrynka. Tutaj również papryczki, ale to jest też taka koktajlowa mała odmiana papryk, więc tutaj są całkiem inne te papryczki. Całkiem inne mają liście niż takie zwyczajne tutaj. Takie drobne widać, że będą. Tam mam też paprykę, ale tam jeszcze nic nie wykiełkowało. Tutaj mam pelargonie. Pelargonie zwisające. Wszystkie wzeszły. 5 nasionek było w paczce i wszystkie 5 wzeszły. I one też się nadają do przepikowania, bo już mają nawet po 2 liście dodatkowe. Zobaczcie, pelargonie jednak bardzo szybko, bardzo szybko kiełkują. No i robią się takie ładne już duże. Tutaj pelargonie rabatowe, tutaj mam akurat różowe. No i też ładnie wzeszły. Nie wiem, czy wszystkie nasionka, ale ich tutaj z 5 czy 6 sadzoneczek jest. No i też mają już normalne, dlatego najwyższa pora przepikować je do osobnych doniczek. Tutaj sobie jeszcze wysiałam niedawno pelargonię na szybciutko. Nowe nasionka, które zakupiłam. Pelargonia w kolorze czerwonym, rabatowa, ale to było niedawno, tutaj jeszcze nic nie wzeszło. Tutaj moje kolejne kwiaty, tutaj się zaczynają petunie. Petunie pięknie wzeszły. Nie wszystkie tak licznie kolory, ale ta chyba najliczniej. To jest petunia, którą miałam w tamtym roku, ciemnoróżowa. Jest ich dużo, ale jeszcze poczekam jakiś czas do pikowania, bo one są bardzo drobniutkie jeszcze. Kolejna petunia różowa, ale jasna. Tych jest troszeczkę mniej. A tych jest całkiem malutko. To jest żółta petunia, no ale zawsze cieszy, jak coś chociaż wykiełkuje. A tutaj jest biała petunia, też ich jest bardzo dużo. Białej petunii jeszcze nie miałam nigdy, więc też myślę, że będzie pięknie wyglądać w kompozycji z takimi ciemnymi petuniami, tymi fioletowymi. No idziemy dalej. Tutaj jest lobelia. No i zobaczcie, są jakieś malutkie, malutkie kiełki już roślinek, sadzoneczek. Tu jest różowa. No i mogę powiedzieć, że dość sporo jej wzeszło. Tu niebieska. Niebieskiej bardzo mało, dosłownie parę. A tutaj dalej jest miks lobeli. No i tutaj też tak średnio wzeszły. No ale bardzo się cieszę, te kwiatki będą nowe w tym sezonie w moim ogrodzie. Właściwie przeznaczam je do skrzyń i do donic lobelie, więc jestem ciekawa bardzo, jak będą wyglądały w donicach. Następne koleusy, mieszanka koleusów tutaj wysianych. Pięknie już wyglądają. Na razie nie widać, jakie będą miały kolorki. Wszystkie wyglądają zielone, ale już niebawem się pokażą listki wielobarwne.
Tutaj dalej lwia paszcza, którą również miałam wysianą, potem ją przełożyłam na parapet za okno i jakieś kilka dni tam była. No i fajnie wzeszły. Raz, dwa. Lwie paszcze. Tutaj mam miks kolorków. Tutaj heliotrop. Niestety nic nie wzszedł. Nie wiem, zobaczymy, czy coś jeszcze z tego będzie. Tutaj mam poziomeczki miks. Też ładnie wzeszły. Dość dużo. Tutaj kolejnie truskawka. Również truskaweczka wzeszła już. No i tutaj pokażę Wam seler. Seler, który wysiewałam też na którymś z filmików. I było tam, że go przesypałam. Niektórzy pisali, że selera się nie przesypuje, bo ma ciężkie kiełkowanie. A tutaj powiem Wam, ja przysypałam lekką warstwą. No i seler fajnie wzeszedł. Seler talar. Może nasionka były świeżutkie. I zobaczcie, ładnie wzszedł. Akurat ten, bo tutaj mam jeszcze dwie inne odmiany. Tutaj mam Maxim i tutaj powolutku coś tam zaczyna wychodzić. A tutaj jest Maker i tu na razie nic nie widać, może tutaj jakieś pojedyncze, ale ten najsłabiej. One były wszystkie w jednym tym samym czasie wysiane, no ale tutaj jest najliczniej wzejdziony seler, talar. Tutaj dalej żeniszki. Żeniszki meksykańskie. Ja sobie potem jeszcze dosiałam w kolorze różowym i niebieskim i białym tu jest. Ale niestety nic nie wzeszły. Tutaj mam jeszcze paprykę, ale tutaj mi nie wykiełkowało. Tu mam też paprykę. No idziemy dalej teraz. A może co do papryki, to jeszcze Wam pokażę. Zrobiłam sobie w pudełeczku na waciku nasionka papryki. Szybciutko zrobiłam sobie jeszcze nasionka na, można powiedzieć, na ręczniku papierowym i dałam sobie w ciepłe miejsce do podkiełkowania, a dlatego, że zakupiłam w sklepie taką tą dużą paprykę, którzy wszyscy mówią, że to jest bardzo fajna papryka i ona bardzo fajnie rośnie, naprawdę jest duża. No i pozbierałam nasionka i tutaj właśnie mam te nasionka tej papryki. Chcę, żeby ona mi tutaj szybciej podkiełkowała i potem przeniosę do doniczki i również sobie je posadzę. Nie miałam nigdy takiej z marketu, więc jestem ciekawa, czy będzie fajna i czy fajnie się przyjmie w moim ogrodzie. Idziemy dalej.
Tutaj cebulki, tutaj cytrynki. No i tutaj jest moja druga skrzynia, można powiedzieć, tacka z rozsadami, które były później wysiewane. I mamy tutaj też papryki, ale papryki jeszcze nie wykiełkowały. Jeszcze tutaj nic nie widać. Tutaj mogę Wam jedynie pokazać, co wykiełkowało, to dalia kaktusowa. Jest ich tutaj parę sadzoneczek. Ładna zielona, wysoka i powolutku będę ją musiała też porozdzielać do osobnych doniczek. Tutaj dalej szałwia powabna różowa, też ładnie wzeszła. No i też jest dość sporo sadzoneczek. I jeszcze poczekam jakiś czas, aż wypuści kolejne listki i będę je przepikowywać do osobnych pojemniczków. Tutaj pokażę Wam, wysiałam sobie seler. Seler, ale go nie przysypywałam, bo martwiłam się, że tutaj mi seler nie wzejdzie. Więc postanowiłam na szybciutko tutaj sobie jeszcze w takich mniejszych doniczkach wysiać seler. No ale na razie też jeszcze nic nie wschodzi. Seler jest nieprzysypany. I tutaj jeszcze mam wysiane wczoraj dosłownie dwie takie doniczki z inną odmianą selera. On się nazywa Dolwi. Seler Dolwi. To mam takie nowe nasionka, które Wam ostatnio pokazywałam na filmiku. Również szybciutko wysiane. No i poza tym jeszcze mi tutaj nic nie kiełkuje. Zostały koleusy rokoko, nic tutaj nie widać. Kleome ciernista, również nic. Podobno one bardzo, bardzo długo wschodzą. Mam nadzieję, że wzejdą. Tutaj jest gazania, też nic. Tutaj aksamitki, również nic. Stokrotki afrykańskie też nie. Tam jest złocień właściwy. Tutaj troszeczkę tego złocienia wychodzi. Azarina pnącze również nic. Kraspedia też nic. I tutaj mam jeszcze jeżówki. Jeżówki miks również nic. No więc można powiedzieć, że ta druga tura wysiewów, którą miałam, to wzeszły tylko dalie i szałwia powabna. A tak poza tym wszystko jeszcze jest. Teraz jesteśmy na drugim parapecie, można powiedzieć, i tutaj są moje cebulowe warzywka, ale niestety też tutaj jeszcze nic nie wykiełkowało. Nie mamy ani szczypiorku, ani cebuli, ani poru. Tu muszę podlać, tu jest dość sucho już. No i żadna cebulka, ani jeszcze pietruszka. Tutaj widzę, że troszkę pietruszka wschodzi. Pietruszka, ta marszczona, a tak poza tym jeszcze nic nie widać. Cebulowe jeszcze uśpione.
Można powiedzieć. I powiem Wam, zrobiłam sobie jeszcze taki test tej czerwonej cebulki Carmen, która mi ciężko wschodziła. Dałam sobie ją do podkiełkowania, do pudełeczka na waciku. Chciałam sprawdzić, czy nasionka wykiełkują i zaraz Wam pokażę. No i tutaj mam taki pojemniczek i dałam sobie trzy odmiany cebuli do podkiełkowania. I tu jest pierwsza właśnie jako ta cebulka czerwona Carmen. I powiem Wam też, już to mam na ciepłym kaloryferze, chyba z dobry tydzień nawet i nic, nasionka nie popękały, nie widać, żeby ona miała zdolność kiełkowania. Więc nie liczę, że ona, ta czerwona cebulka, mi wzejdzie. Tutaj jeszcze dla porównania pokażę Wam. Tu jest numer 2, też była cebulka taka czerwona, ale taka mała. Też za bardzo nie wschodzi. Jedynie mi tutaj zaczyna wschodzić, bo już widać nasionka popękane. To jest szalotka. Szalotka fajnie się tutaj rozdziela z tych nasionek, więc przełożę sobie ją do doniczki. A ta czerwona Carmen niestety chyba nasiona są może stare i przez to mi nie wykiełkowała. No i na cebulowe jeszcze czekamy. Jeszcze niestety ich nie ma. Ale tutaj Wam jeszcze pokażę, jak wygląda mój pomidorek, który sobie tu rośnie. Nie wiem, jakiej jest odmiany. Przezimował tutaj. No i mamy już dwa zawiązane, zobaczcie, pomidorki. To jest pomidorek właściwie, który miałam w szklarni. Potem pobrałam sobie z tego wilka taką odnogę. Dałam sobie do wody, do słoiczka i puścił korzonki. No i jest ze mną praktycznie od listopada. Przezimował i w grudniu. No i mamy dwa pomidorki i powiem Wam, one powiększają się. Jestem bardzo ciekawa, jakie będą odmiany. Jest również drugi pomidorek, ale to też jest taki właśnie wilk mały, ale też przezimował. Tutaj na razie jeszcze nic nie ma. Kwiatuszki to tutaj, ale jest bardzo malutki. Tu Wam jeszcze chciałam pokazać, że jeszcze sobie wysiałam trawę ostnicę pony i werbenę patagońską ze swoich nasionek. Poszłam sobie właśnie do ogrodu, pozbierałam nasionka werbeny i tutaj ją rozsypałam. Zobaczymy, czy wykiełkuje. A tutaj właśnie ostnica pony, też z moich nasionek. No i mamy wszystkie rozsady, które są u mnie pokazane. No i kochani, dobiegliśmy do końca filmiku. Możecie się pochwalić w komentarzu, co tam u Was słychać, jakie u Was rozsady już wzeszły, co planujecie wysiać w najbliższym czasie. Kochani, ja się już z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia, no i do zobaczenia do następnego filmiku.